Proszę bardzo, przepraszam, pani chciała wyjechać.
To znaczy od godziny czternastej w zasadzie komunikat wyszedł półtorej godziny po godzinie około gdzieś piętnastej trzydzieści i następnie dostaliśmy komunikat na piśmie. Ja tu z kolegą z radiowozem objechaliśmy przez megafon, informowaliśmy całe miasto tutaj dół o skażeniu wody, a następnie koledzy zostali ściągnięci, ci co mieli pracę, służbę do godzinach rannych zostali po prostu na popołudnie, a część została ściągniętych, ściągnięta z domu i rozwieszali po klatkach schodowych, po sklepach te same ogłoszenia, komunikaty, które my ogłaszaliśmy przez megafon.
Wielki guzik, tutaj troszeczkę powiedzieli, a mnie ta powiedziała, yy, no, wnuka teściowa, żeby
Tu były, tu trochę, tam z tyłu. I
Aha.
wodę wziąć.
samochodem przez megafony ogłaszali.
I tam na górze słyszałam trochę. Jedno drugiemu powiedziało, wie pan.
To później to się nazywa poczta pantoflowa.
Rozumiem, no tak, jak to sąsiedzi sobie... A, a powiedzcie, wiecie, ile to może potrwać? Macie takie informacje?
Prawdopodobnie, że do dwudziestego dziewiątego. Dzisiaj synowa dzwoniła.
Przez najbliższe trzy dni, około trzech dni.
No.
Jak sobie będziecie dawali radę?
No jak, no widzicie.
Tylko, tylko beczkowody.
Dochodzi do mycia, bo myśmy wodę pokupowali, ja już mam trzydzieści litrów.
Ma trzydzieści litrów, tak?
Jak Arabowie na pustyni sobie dają radę, to, to, to ja mogę dojść. To nie jest pustynia przecież w końcu.
W Gryfinie od czterdziestego piątego roku. I jeszcze takiego czegoś to nie było, nie było w Gryfinie.
Nie mamy w ogóle.
Kiedy zeszła? W ciągu jaki, jakiego czasu?
Yy, od czternastej do siedemnastej. Ile tej wody zeszło?
Oj, dużo.
Dużo.
No, ale jakbyście tak miały obliczyć, to jest, nie wiem, kilkadziesiąt, kilkaset butelek, jak to tam?
Nie no, kilkaset może nie, ale kilkadziesiąt na pewno.
Kilkadziesiąt, ale więcej nie mieliśmy.
Może byśmy więcej sprzedali, tylko że już nie mamy, nie?
No, gdyby...
Czyli cały maga- cały...
Tak, tak.
No jak tata?
Gazowana też zeszła, zostały tylko takie małe buteleczki i kilka smakowych, ale też dosyć mało.
Niedawno też z kamerą to był. Jesteśmy dzisiaj słu...
Znaczy za godzinę mam mieć takie pięciolitrowe.
Nie widział, nie? No, załatwili nas, nie? A my się...
W tej chwili, jak widzi pan, jest tutaj przedstawiciele zespołu Elektrowni Dolna Odra, wszystkich służb. W, w godzinach nocnych będzie płukanie sieci i wykorzystanie pozostałych ujęć w celu dostarczenia wody do picia już zdatnej do picia dla mieszkańców. Myślę, że w, w ciągu jutrzejszego dnia w znacznym stopniu powinniśmy opanować tę sytuację i większość mieszkańców powinna mieć już wodę zdatną do picia. Każda studnia jest zabezpieczona, jest zamknięta na, na, na klucze i oprócz tego każda, każda studnia jest zabezpieczona w, w instalację alarmową. Ja podejrzewam, że najprawdopodobniej mogło być takie zdarzenie, że jakaś ofiara y, przywiozła skądś beczkę jakiegoś tego syfu i, i wylała w strefie ochronnej tywy, ujęcia tywy.